Kalarippajattu składa się z dwóch członów. Kalari, co oznacza miejsce treningu, yy, przestrzeń do, do ćwiczeń, i pajatu, yy, i to słowo oznacza właśnie trening, ćwiczenia wojskowe, więc w sumie razem jest to miejsce ćwiczeń, miejsce treningu yy, i, yy, i jakby tak, tak to funkcjonuje. Natomiast bardzo często się po prostu używa tego skrótu kalari, który jest łatwiejszy i, i do wymowy, i, i do jakby zapamiętania. Kalari pochodzi, z, tak jak wspomniałam, z południowo-zachodniej części Indii, ze stanu Kerala, który dzieli się na kilkanaście dystryktów i jest to... Nie ma tego nigdzie indziej w Indiach. To znaczy, to nie jest tak, że to jest panindyjska sztuka walki, tylko właśnie wywodząca się z, z tego wąskiego paska i do tego jeszcze dzieli się na trzy style, tak um, upraszczając, dzieli się na trzy style, ponieważ takich odmian lokalnych może być więcej. Styl północ, północny, środkowy i południowy i to również odnosi się tylko do tego, do tej części, do, tylko do tego stanu Kerala. Czyli styl północny jest z północy Kerali, a nie z północy samych Indii. Na północy są inne sztuki walki, no powiedzmy zupełnie innej, tak samo na, tam na północnym zachodzie, na północnym wschodzie, przepraszam. Więc przede wszystkim jakby Kalari jest tą domeną właśnie Kerali, a styl południowy dodatkowo jego jest jakby takim trochę konglomeratem też technik, powiedzmy technik walki z sąsiadującego stanu Tamil Nadu. Więc też jeszcze jest tam po prostu mnóstwo innych szczegółów, lokalnych odmian i tak dalej. W Kalari nie ma takiego systemu pasów, jakichś egzaminów, nie ma takiego sylabusa jak, nie wiem, w jakichś innych odmianach, w innych stylach sztuk walki. Nie wiem, na przykład aikido czy capoeiry, gdzie są, czy karate, tak, że mamy pasy, które jakby poświadczają stopień umiejętności danego ucznia, tylko doświadczyć takiego właśnie systemu nauki, takiego tradycyjnego systemu nauki w, w tej przestrzeni.
Tradycyjnie budynek Kalari był wkopywany jakby w ziemię, był taką, na, oczywiście jest na, na powierzchnia to jest po prostu taka uklepana, takie klepisko, uklepana ziemia, a był on wkopywany poniżej poziomu gruntu po to, żeby utrzymać niższą temperaturę i no jednocześnie było to ekonomiczne, tak, bo nie wymagało wznoszenia ścian ani jakichś tam specjalnych konstrukcji poza, poza dachem. I tymi strzałkami też jest zaznaczone powietrze, które wnikało do wnętrza, czy wnika do wnętrza yy, kalari, ale jednocześnie nie powoduje przeciągu, co pomaga utrzymać taką stałą temperaturę do ćwiczeń. Nie jest ani za gorąco, ani za, yy, ani za zimno. Najstarszą sztuką walki, natomiast na pewno ma yy, rzeczywiście yy, jakby korzenie sięgają bardzo daleko wstecz. I właśnie w okresie tego średniowiecza, jedenasty, dwunasty do powiedzmy czternastego wieku było rzeczywiście, ponieważ Kerala była podzielona wtedy na małe księstwa i lokalni władcy mieli swoje armie złożone właśnie z najarów, z wojowników, których wykorzystywali do, do walk między sobą. I między innymi taką bronią oni się posługiwali. To są zdjęcia oczywiście sprzed kilku lat, a nie, z, <laughs> a nie sprzed <laughs> sześciuset. Natomiast jakby ta taka archaiczna forma wielu właśnie i, i broni, i częściowo też jakby ruchów, dynamiki przetrwała do dziś. Chociaż w, wiadomo, że w momencie, kiedy proch strzelniczy zaczął być używany, no to znaczenie takich białej broni i, i umiejętności walki wręcz yy, jakby było o wiele mniejsze. A w dziewiętnastym wieku, w czasie, w czasie gdy Brytyjczycy yy, rządzili Indiami, kalari było zakazane. Nie można było ani trenować, ani trzymać broni w domu, ani nosić jej przy sobie. I to był jakby ten okres, kiedy bardzo wielu mistrzów przestało uczyć i ta tradycja bardzo mocno podupadła. Natomiast na początku już dwudziestego wieku, kiedy zaczęły się takie silniejsze ruchy narodowo-wyzwoleńcze, niepodległościowe w Indiach, to również zaczęto przywoływać lokalne tradycje, które pomagały jakby mm, wzmocnić tą tożsamość, tożsamość narodową. I I między innymi ten mistrz, który siedzi ze swoim uczniem, właśnie w latach dwudziestych dwudziestego wieku organizowali różne pokazy, jeździli, podróżowali po całej Kerali, pokazując, przypominając jakby tę tradycję właśnie ludności keralskiej i zachęcali do tego, żeby jakby ludzie sobie o tym przypomnieli i na powrót zaczęli kultywować ich własne, no własną tradycję kultury, jakby, która łączy już nie tylko dla takich stricte jakby umiejętności walecznych, bojowych czy samoobrony, ale traktując to też jako sztukę i jako system pracy z ciałem, który... Niektórzy z nich mają takie tradycyjne stroje langoti, białe czy jasno-kremowe przepaski, takie bieliznę właściwie, którą się owija wokół bioder i genitaliów. Jest tam bardzo gorąco, dodatkowo jeszcze przed treningiem często smaruje się ciało olejem, który i rozgrzewa, i, i uelastycznia ciało, i też wnika, ponieważ jest bardzo gorąco, to skóra się mocno poci i ten olej również ma właściwości le-, takie leczniczo-pielęgnacyjne, dzięki temu, że jest ta wentylacja przez pory, to po prostu ten olej też wnika w, w skórę i dodatkowo są różne, to jest olej sezamowy i są takie mieszanki, na przykład Pinda Thailand to jest olej, który oprócz na bazie oleju sezamowego tam jeszcze ma inne różne składniki, który też jest, on też jest stosowany w takim masażu przedtreningowym albo w treningu powiedzmy sportowym.
A który to olej z czego?
Natomiast jest bardzo dużo różnych roz-, rodzajów olejów i już na przykład jeżeli mamy do czynienia z jakimś leczeniem kontuzji albo y, jakimiś y, problemami zdrowotnymi, no to są specjalne mieszanki. To, co słychać, to są komendy Waitari, które wypowiada nauczyciel. I na przykład mówi prawa noga, lewa noga, obrót. Teraz tam y, krok z jakąś tam określoną figurą.
I sama jeszcze ćwiczy. Natomiast ona wyszła za mąż za, za nauczyciela kalari, który był przez długi czas mistrzem, a po jego śmierci kontynuowała działalność ich szkoły, no i sama jakby stała się tą osobą, tą no, mistrzynią powiedzmy, tak? Stoi na czele szkoły, kształci i no i często właśnie jest przywoływana jako taki, taka postać, która no jakby udowadnia, że kobieta też może być właśnie mistrzynią i, i dzięki temu też jakby to motywuje po prostu kobiety tam, żeby, żeby nie wiem, nie zaprzestawały na przykład tej aktywności fizycznej. W szesnastym wieku powstawał taki obecnie klasyczny, te, klasyczna forma teatru tańca Kathakali, to z Kerali, to właśnie y, ci żołnierze byli pierwszymi performerami, pierwszymi aktorami, którzy byli w stanie w takich ciężkich kostiumach, jak po lewej stronie, y, na przykład przez kilka czy kilkanaście godzin y, występować na scenie. I y, miejsce, w którym właśnie się uczy tańca Kathakali, też się nazywa Kalari i też, y, o czym zaraz przejdziemy jakby jeszcze do masaży, ale też jakby ten trening fizyczny przygotowujący właśnie tancerza czy aktora zawiera niektóre elementy treningu kalarippajattu. Natomiast po prawej stronie to jest tylko tak przykładowe, przykładowe zdjęcie innego rytuału, bo, ponieważ w Kerali jest mnóstwo jakichś form, w ogóle w całych Indiach, ale w Kerali też, mnóstwo form teatru, tańca, jakichś gier, zabaw folkowych, które są oparte na ruchu, jakieś tańce z kijami, tańce z szablami yy, i różne inne takie właśnie yy, formy yy, zabaw i yy, no powie, powiedzmy zabaw yy, i tańców ludowych. Yy, to je, są również, yy, jest taki również znany rytuał Teyyam, który polega na tym, że zaprasza się właśnie wykonawców, yy, osoby, które wcielają się, które przy, jakby zakładają właśnie specjalne kostiumy, yy, wcielają się czy ucieleśniają yy, bóstwa yy, i taki rytuał trwa na przykład całą noc albo nie wiem, dwie, dwa dni na przykład w jakiejś świątyni i w tym czasie y, lokalna społeczność przychodzi, jakby do, jest świat, no jest to rytuał, tak, więc nie jest to przedstawienie, y, więc ludzie, którzy na to przychodzą, y, doświadczają często, tak jak oni o tym mówią, obecności bóstwa, które się wciela w, y, właśnie w tą, y, w tę osobę. I są różne, post-, jakby są różne postaci, y, że tak powiem, w repertuarze y, i W zależności jakby dana postać jest związana z danym mitem, z daną jakąś historią i w czasie tego rytuału często odgrywają, czy jakby wcielają się w... No właśnie to jest takie, ponieważ jest to rytuał, więc trudno tutaj mówić, że oni po prostu odgrywają tę rolę, ponieważ często to jest na poziomie transu, czy jakichś takich przeżyć ekstatycznych. Yy, ale na przykład, ponieważ, nie wiem, dana postać w micie na przykład przechodzi przez płonący las, to yy, w czasie tego rytuału na przykład jest rozpalone ognisko, potem ono jest trochę wygaszone, ale na przykład są, albo, albo ta postać skacze na przykład przez to ognisko nad tym ogniem, albo przechodzi przez po rozżarzonych węglach i też jakoś to ma, no jest to ściśle związane z jakby z historią, tą, z, z mitem, który go dotyczy, jakby w którym powiedzmy występuje, tak, ta, ta postać, także i mogą one być i spożywane jako lekarstwo takie doustne i właśnie stemple, i oleje, i kąpiele, i jakieś parówki, w sensie, że pa, jakby jest się w takiej, taka sauna z parą z jakiejś wody z różnymi ziołami. Więc jakby jest to również bardzo taka zaawansowana wiedza, jeżeli chodzi, czy takie ziołolecznictwo i oprócz tego znajomość fizjologii tu jest bardzo istotna i punktów, takich witalnych punktów marma, które przykładowo są zaznaczone na, po lewej, na tym ilustracji po lewej stronie, które są na jakby skrzyżowaniu mięśni, ścięgien, naczyń limfatycznych i krwionośnych, które mają wpływ na, czy jakby promieniują na obszar danego, na obszar ciała, który jest jakby związany z, z, z tym danym punktem. I tutaj mamy dzisiaj na zajęciach ze studentami, właśnie bo mój mąż prowadzi kurs ajurwedyjski w Gdańsku, dokładnie to robili. <laughs> Także jakby przy stemple, które tutaj Shankar robił, właśnie w tradycji Kalari ym, również są elementy takie specyficzne dla kultury indyjskiej i yy, przed rozpo- jakby ma, yy, terapeuta, który rozpoczyna masaż, okazuje, on tam będzie do, jakby pozdrawiał, wykonywał takie, yy, okazywał szacunek i pacjentowi, czy osobie, której wykonuje masaż. I jakby też to jest taki gest, w którym terapeuta po prostu sto procent swojej uwagi i energii przeznacza na osobę, yy, którą się będzie zajmował. I tu już na początku jest nakładanie oleju. Jakby protokół jest bardzo określony, dokładnie wiadomo, jakby dokładnie jest określone, jakie ruchy, w jakiej kolejności, która strona ciała, yy, ja, i właśnie jaka, w którą stronę i tak dalej, i tak dalej. Także nie ma tutaj y, przypadkowości. I y, właśnie charakterystyczne jest to, że terapeuta się, y, czy mistrz y, przytrzymuje się sznurka y, uwieszone, zwieszonego u powały tutaj, albo czasami mają takie stojaki, tam różne są sposoby, sposoby mocowania, dzięki czemu jest w stanie regulować nacisk wywierany na ciało y, osoby, którą masuje. Czasem mocniej, czasem słabiej, yy, czasem słabszy jest ten nacisk. Yy.
No oni y, na przykład masaż i przygotowanie tych stępi to jest w samym kalari. Oni po treningu czy przed bezpośrednio, to jest w tym samym miejscu jakby.
Można to robić w tym samym miejscu, tak. Jeżeli yy, na przykład są yy, takie szkoły, gdzie jest osobna część przeznaczona na terapię, bo czasami tak jest, no to robią to gdzie indziej. Ale jak nie ma osobnego pomieszczenia, to można to robić w kalari i po prostu tam się wszystko przynosi i, i masaż.
Tak.
Akurat ten jest tutaj na, na takiej platformie drewnianej. Do masażu takiego tylko, który się wykonuje rękami, to ten stół musi być wyższy, tak żeby jakby to była wygodna pozycja dla, dla terapeuty, ale przy masażu stopami to jest po prostu na, na takich matach, bo w to też olej wsiąka. I, yy, i może się to odbywać w tym samym, w tej samej przestrzeni.